Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Nazywam się Jakub Wiącek i zapraszam Was na raport z kwatery dla Gentlemana. Dzisiejszy raport jest specjalny, dlatego że jest to kolejny u nas krok milowy w historii RareCraft. Dlatego, że dzisiaj mamy premierę zupełnie nowej linii RareCraft o nazwie Heavyweight. Heavyweight, czyli, czyli waga ciężka. Zaraz Wam powiem, skąd to się, się wzięło. Jak, jaki jest początek? Początek jest taki, że mieliśmy, mieliśmy świetny zapach i, i chcieliśmy zrobić z tego linię, która będzie jakaś, jakoś unikatowa. I nie mogliśmy znaleźć żadnej, żadnej takiej naprawdę dobrej inspiracji, z czym to połączyć. I, i tak im dłużej wąchałem ten zapach i chyba wam mówiłem, to były jeszcze czasy, jeszcze, jeszcze grubo w tamtym roku, początek tamtego roku, kiedy już wam, już mieliśmy dużo wcześniej ten zapach, ale na początku tamtego roku już wam trochę o nim wspominałem, że mamy gotowy zapach, który jest taki niezwykle mocarny. Jak wcześniej jeszcze takim, taką moją ulubioną, ulubioną serią RareCraft to było Trophy, ten, ta pomarańczowa seria. I wam podkreślałem na każdym kroku, że to chyba tak najbardziej do mnie przemawia. To jest, Trophy to jest taki zapach trochę taki radosny, taki, taki radosny, ale nie taki nie, nie, niełatwy, tylko coś ma w sobie ukrytego, że trzeba się dobrze z nim zapoznać, żeby, żeby, żeby odkryć w nim takie, takie ciekawsze nuty. I ten Trophy był moim ulubionym zapachem do, do, do czasu, aż poznałem ten zapach, który właśnie mamy w linii, w linii Heavyweight. I trudno nam było ten zapach Heavyweight z czymś połączyć, z czymś, żeby to wszystko było tak tożsame i spójne. I powiem wam, im dłużej z tym zapachem obcowałem, bo, bo używałem go i we wszystkich produktach, jakie mamy tak naprawdę go używałem. I w dezodorancie, i w, i w olejku, i w balsamie, i w pomadach, i, i w produktach, których jeszcze nie mamy w sprzedaży, tak jak szampon do brody, szampon, żel pod prysznic. I, i w końcu złapałem takie, takie skojarzenie, którego już się później nie mogłem, które już, już ze mną zostało do końca. To skojarzenie było takie, z czym mi się kojarzy ten zapach? Już wam powiem. Ten zapach kojarzy mi się z pięściarzem w takich latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych z U S A, który już pięściarz wagi ciężkiej, który ludzi nokautuje na tych ringach, który jest jak Muhammad Ali, niepokonany, szybki, silny, wielki, potężny, który właśnie już osiągnął w pięściarstwie wszystko, przeszedł całą drogę na szczyt, już jest na tym szczycie. Teraz dostaje tylko takie wargi, walki, wybiera sobie, z kim chce walczyć, ich później pokonuje. I kojarzy mi się właśnie z, ten zapach z takim momentem, kiedy ten pięściarz wraca, wraca po takiej gali, w której mu gratulowano kolejnego zwycięstwa. On już jest po tym wszystkim, po tych wszystkich blaskach fleszy. Wraca do, do, do Los Angeles, do swojego, do swojego, do swojej wielkiej willi. Wychodzi ze swojej czarnej limuzyny, z takiej lekko rozpiętej koszuli, takiej jakby ala, ala hawajskiej, lekko rozwichrzonej, ze złotym łańcuchem na szyi, tak, tak wtedy nosili, nosili, taki trochę styl, taki styl retro bym powiedział. I wchodzi do swojej wielkiej willi, otwiera mu drzwi kamerdyner Wchodzi dalej, wstąpa po, po parkiecie z egzotycznego drewna, jakiegoś, jakiegoś kokobolo, który tam kosztuje tysiące dolarów za metr kwadratowy. Dochodzi do, do takiego pomieszczenia, living room, gdzie ma wszystkie jakieś skórzane wypoczynki, siada sobie na tym, koło niego jego, jego ukochana żona, najbliżsi przyjaciele, palą cygaro, popijają jakieś, jakieś whisky luksusowe i przy tym, kiedy się przejdzie koło tego pięściarza, tego pełnego chwały i zwycięstwa, to właśnie czuć jego perfumy, jego zapach. I to jest ten zapach heavyweight. To jest takie moje, takie moje skojarzenie, które jak już się, jak już, jak już mi przyszło do głowy, to nie mogłem od tego odejść. To jest właśnie ten zapach. To jest zapach taki trochę, powiedziałbym, że dystyngowany, trochę dymny, taki ma lekką słodycz ze sobą, taką lekką słodycz, słodycz wanilii, ale nie jest żadnym zapachem, który się narzuca, tylko to jest taki, taki dyskretny zapach, który jednocześnie ma, ma dużą projekcję, że go czuć, może, może nie powiem, że z daleka, bo to nie jest taki uciążliwy, ale jest taki, że jak się wejdzie do jakiegoś pomieszczenia, to czuć ten zapach. I to jest właśnie zapach takiego pięściarza, który zdobył wszystko i wszystko już ma i wybiera sobie tylko takie najlepsze rzeczy, które chce mieć w swoim otoczeniu, w, w swoim, w swoim domu, w swojej willi, piękna żona, bogate, bogate wnętrza, skóry, drewno, takie zasłony z jakiegoś, jakiegoś atłasu i to jest czerwonego. Tak, tak, to jest właśnie tutaj w tym wszystkim, w tej całej aurze unosi się ten zapach heavyweight i to jest właśnie to. To jest takie moje, takie moje najlepsze skojarzenie z tym, jaka jest geneza tego zapachu, geneza całego pomysłu na, na linię, na nazwę heavyweight. Tutaj mamy, już, już wam tutaj, nie wszyscy może będę opowiadał, dlatego że, że ten odcinek pójdzie nie tylko na YouTube, ale również na Spotify. Na Spotify'u nie wszyscy tego będą, nie wszyscy będą mogli to zauważyć, więc wam może opowiem, jakie są opakowania. Opakowania są, są turkusowe, to jest taki zielony turkus, prze, który się przeplata ze złotem i z czarnymi napisami. I tutaj oczywiście jakie jest skojarzenie? No skojarzenie jest z tym pasem, z pasem W B C, który jest zielonym pasem, tym pasem mistrzowskim, gdzie, gdzie, gdzie ten zwycięzca w, w swojej królewskiej kategorii wagowej otrzymuje ten, ten pas za zwycięstwo w najcięższej walce na szczycie. Także tutaj właśnie te złote napisy mają, mają tutaj jakby przy, symbol, symbolizować to, to złote wykonanie samego pasa, ten środek pasa. Natomiast zielony kolor opakowania, no to oczywiście jest ta reszta, reszta zielonego pasa. W balsamie do brody mamy na górze czarny napis, na górze opakowania kartonowego. Mamy czarny napis, gdzie jest właśnie Beard Balm Heavyweight i tutaj są takie, takie linie skośne.
Te skośne linie, to jak sobie wyobrazicie perspektywę, że jesteście w ringu i patrzycie na przeciwny narożnik, to te linie to są właśnie liny ringu. Teraz wszyscy są przyzwyczajeni do klatek, bo bardzo popularny jest M M A i wszyscy walczą w klatkach, natomiast w boksie dalej się walczy w kwadratowym ringu, gdzie są liny i tutaj właśnie te liny możecie zobaczyć na tym, na tym, na tym rysunku heavyweighta. Więc, więc taki był cały zamysł na sam zapach, na opakowanie, na całą stylistykę. Myślę, że, że bardzo wyszło to bardzo dobrze, to wszystko jest spójne. Ja jestem niesamowicie zadowolony z tego efektu końcowego. Dlatego jeśli tutaj zmierzamy jeszcze do tych linii, to tak samo jak sobie weźmiecie pomadę naszą do włosów, bo może jeszcze powiem, jakie są produkty teraz w tej linii na samym początku. Mamy tak, olejek do brody, balsam do brody woskowy, taki klasyczny, balsam do brody w kremie, ten co już, już mamy kilka rodzajów tego balsamu i się świetnie przyjął, także to jest kolejny rodzaj, oraz pomadę, wło- pomadę do włosów na bazie wosku, taką woskową pomadę. I jak sobie spojrzycie na tą pomadę woskową, to ona również naklejkę ma zrobioną w kształcie tego pasa W B C, tego, tego pasa zielonego ze złotym zdobieniem w środku. E, dlatego jest, jest szeroki, znaczy szeroki, to nie jest etykieta prostokątna, tylko jest właśnie taka etykieta, że w środku, no taka jak pas, tak jakbyście nałożyli, nałożyli ten pas na pomadę. Więc, więc taki był ten zamysł, dlatego jest takie, dlatego jest, dlatego tak to wygląda, dlatego jest taki kształt. <laughs> Tak, więc stąd się wziął cały pomysł na Heavyweighta, to, to już wiecie, no, jestem mega zadowolony, mam nadzieję, że wam też ten zapach przypadnie do gustu. I w, w tym momencie to jest mój numer jeden ze wszystkich zapachów RareCraft. Ja lubię takie trochę właśnie dymne zapachy i to jest coś, co do mnie mega, mega dobrze przemawia, bo to jest mój ulubiony zapach teraz i, i w, myślę, że zrobimy w przyszłości też linię dezodorantów w, w tym zapachu, dlatego że naprawdę jest, jest mega, mega niesamowity. Cóż wam mogę powiedzieć więcej o tych produktach? Jeśli chodzi o sam balsam do brody w kremie, to, to parametry i działanie jest takie samo jak wszystkich poprzednich balsamów do brody w kremie, dlatego że nasza formuła, którą już zrobiliśmy, to już ją, zanim wypuściliśmy pierwsze balsamy, to ta formuła już była, już była dopieszczona długimi, długimi miesiącami, że była idealna. Więc teraz tak naprawdę to jest ten sam, ten sam najlepszy balsam w kremie, który po prostu ma zapach heavyweight. Więc jeśli, po prostu, jeśli wam się spodoba ten zapach, no to możecie sobie, możecie sobie wrzucić do rotacji nowy zapach. Podobna sytuacja jest z olejkiem do brody, który, który, który też właśnie opiera się na tej samej formule, gdzie mamy te najdroższe oleje, w tym najdroższy olej świata, olej z opuncji figowej. To wszystko jest w składzie, także bardzo staramy się, żeby nasze składy były naprawdę najlepsze i miały to działanie na włosy, na brodę tak dobre, jak tylko się da.
W balsamie do brody również ta sama formuła, tylko w nowym zapachu i w pomadzie woskowej to też jest taka sama pomada woskowa jak poprzednia Entropy, którą już mamy w naszej ofercie, tylko że ta jest właśnie w zapachu heavyweight. Powiem Wam jeszcze, jakie są parametry tej pomady. Hold ma cztery na pięć, volume, czyli objętość, ma jeden i pół na pięć, tekstura dwa na pięć i shine, czyli połysk cztery na pięć. Czyli to jest pomada o takim chwycie firm, firm, mocnym, y, która daje wysoki połysk, ale nie dodaje za bardzo objętości. To nie jest taka, taka, mm, taka pomada jak glinki do włosów. To jest właśnie taki, taka klasyczna, klasyczna woskowa pomada. Też dlatego, że, że takie pomady mi się właśnie kojarzą z tymi latami osiemdziesiątymi, dziewięćdziesiątymi, siedemdziesiątymi, gdzie jak się spojrzy na te, na, na zdjęcia, nie, nie tylko pieśniarzy, ale ogólnie na zdjęcia celebrytów z tamtego okresu, to wszyscy mieli, to przeważały raczej fryzury, które, które, które miały dużo połysku. W ogóle mam wrażenie, że wtedy te czasy, teraz mówię, że retro, ale te, te czasy były takie, że że, że ci celebryci, te, te osoby najbardziej sławne z pierwszych stron gazet, to chciały bardzo błyszczeć, się tak bardzo świeciły, wyróżniały na tle, na tle innych ludzi. Jak się przypomni na przykład Elvisa Presleya, prawda, to od razu się kojarzą te jego czarne włosy, takie, takie gęste, mocne, z połyskiem. Tak, więc właśnie taka pomada daje taki połysk, daje mocny chwyt i, i to wszystko pasuje do tych czasów, do tego właśnie, tego, tych czasów, złotych czasów pięściarstwa w U S A. Nie tylko, nie tylko. E, także tak, chcia-, cieszę się, że, że mogłem wam trochę więcej opowiedzieć o tej linii naszej, heavyweightowej. E, I, i, i co najlepsze, to <laughs> kiedy tylko wrzuciłem storykę, dlatego że wrzuciłem na Instastory taką, gdzie krótko opowiedziałem, tak w, w dwie minuty, chyba czterdzieści sekund, jakie mamy produkty, jaki, jaki, jaka jest historia za tym zapachem. Nie tak rozbudowane to jest jak tutaj, ale taki, chciałem taką zajawkę krótką wrzucić. I ledwo to, ledwo to opublikowałem na Instastory i już zdąży, zdążyliście złożyć kilka zamówień na tą linię, na, nawet na tam po trzy produkty naraz. Także bardzo wam dziękuję za to, za zaufanie, że, że kolejny, kolejna linia RareCraft wychodzi, to będą kolejne, kolejni mocarze. Jak myślę, że naprawdę tak jest. Tym razem również. Ale to chyba wszystko, co tutaj na ten moment wam, wam mogę powiedzieć o, o tej linii, takie najważniejsze rzeczy. Więc cóż, tak wygląda heavyweight. Tak wygląda. Myślę, że udało mi się jakoś nakreślić słowami i, i zapach, i pomysł, i całe wykonanie. Więc tak, myślę, że to będzie taki odcinek gdzie tylko przedstawię tą linię, a już mam też, też parę tematów na kolejny raport z kwatery, ale to może, to może innym razem. Jeszcze z takich innych ciekawostek to wam powiem, że już się zbliżamy, zbliżamy się do pierwszego, do pierwszej nagrywki z Brodatym Geekiem, gdzie, gdzie spróbujemy zrobić nasz jakiś podcast i opowiadać różne historie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Myślę, że w tym tygodniu, prawdopodobnie w środę, jakoś tam spikniemy internetowo i spróbujemy zrobić jakiś, jakiś pierwszy próbny odcinek. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tymczasem co? Mamy poniedziałek, jeszcze jest mnóstwo pracy przed nami, przed wami pewnie też. Ale cóż, życzę wam udanego tygodnia i co? Trzymajcie się serdecznie. Trzymajcie się serdecznie? Nie. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się i do usłyszenia. Miłego dnia. Cześć.